Witam serdecznie. Mąż mi mówi, że mam przestać e, gadać. Jak mam to zrobić? <laughs> No to jest chyba najtrudniejsze, co może się stać. Jak przestać gadać? W dodatku to, co zrozumiałem, to ty jesteś panną, a twój mąż jest e, skorpionem. Więc e, dwa najtrudniejsze hi- historie kosmogramów. E, Kosmogram e, twojego męża to przede wszystkim analiza i też działanie. Ty perfekcja i fakt. I tutaj ścierają się te rzeczy, dlatego że ty chcesz wiedzieć, a on nie umie odpowiedzieć. <laughs> I proste. Ty jesteś pedantyczna w swoich działaniach, czyli jesteś osobą bardzo dokładną i szczegółową, a on chaotycznym macho, co to nie on. No i trudno. To, że on ci wyznacza ten kierunek twojego bytu i istnienia, nie dziw się. Nie dziw się, dlatego że skorpiony są takie. I w większości skorpiony dążą do perfekcji. Czy będą perfekcyjne, to zależy od ich intelektu i poziomu, na jakim są. Ty jesteś panną. Zawsze pamiętaj o tym, że najwięcej nagrody, nagród Nobla jest w twoim znaku, a w jego ha, najwięcej prokuratorów. No cóż, <laughs> jak chcesz. Jeżeli to ci się przyda, to stosuj to, że ty mówisz, a on ma wykonać. Przykro, ale czasami tak jest. Odwrotnie niż w życiu normalnym, bo zawsze się mówi, że gdzieś szyja, a gdzieś głowa. A tutaj po prostu pamiętaj o tym, że panny są bardzo zgryźliwe, a skorpiony nie potrafią tego znieść. <laughs> I to znoszenie jest, jakbyśmy mogli to porównać do kamienia nerkowego, więc nie dziw się, że się denerwuje. Nie rób mu stresu. Zrób mu radość. Po prostu złap go na błędzie i będziesz miała wtedy wygraną Nagrodę Nobla. <laughs> Do zobaczenia, trzymaj się i powodzenia w zdobywaniu serca swojego męża. U- uważaj, nie żart, żartuję. Ostrożnie, bo może być źle. <laughs> Cześć.